I służyło około tysiąca marynarzy. Baza ta została zlikwidowana na początku lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia. Obecnie port jest, można powiedzieć, technicznie czynny. Utrzymywane w gotowości są warsztaty, magazyny i cała infrastruktura portowa gotowa do przyjęcia jednostki.
Koraliki z muszelek Amelka prosiła. Ja wiem, dwa lata temu żeśmy jej przywieźli. To mówię, gdzie ona ma? No nie wie, nie może znaleźć. Ale ja zresztą to ona nawet w tym nie chodziła. Nie, chodziła i prosiła, żebyś przywiozła i takie koraliki.
Teraz płynąc wzdłuż tego falochronu widzimy na nim siedzi taki rząd czarnych ptaków.
Na pewno jej przywiozę już.
To są kormorany.
Swędzi mnie. Tak jak mi oddała.
A my podchodzimy do drugiego przejścia, wyjścia, o wiele mniejszego, to było, to było wyjście awaryjne.
Chciałam jej się pochwalić, nie? Idź mi zrobisz tam zdjęcie tutaj na, na czubie.
A za nim w tle.
To jest tutaj gdzieś ty był?
To jest baza wojskowa, nie, to tam dalej. Widać, widać jak wystają te fragmenty okrętów, widzisz? <clears throat> To jest była baza marynarki wojennej. On gadał, że nieczynna jest w latach osiemdziesiątych bo już jest nieczynna, ale...
Teraz na molo mijamy niedużą betonową budowlę. To była główka wyjściowa portu marynarki wojennej przed wojną. Ten falochron w prawo od niej, wzdłuż którego jeszcze płyniemy, został dobudowany w latach pięćdziesiątych drugiej wojny światowej.
O, tam byłem. Tam są te wraki Gryma, tego Groma dwa i Wichra dwa.
Natomiast ta główka, falochron w lewo, widoczne budynki, magazyny, warsztaty, to wszystko jest budowla
Wicher jest bardziej na plaży, a Grom tylko czubek widać, dzioba kawałek. Tam taki z wody taki czubek wystaje, widzisz?
Mhm.
To jest Grom dwa, a Wicher dwa to tak, o, widać go teraz wychodzi na plaży, widać go, nie?
z połowy lat dwudziestych ubiegłego stulecia.
pięć lat temu to my tu byli, to było bardziej go widać.
Justynko, może razem nam sobie zdjąć, da radę czy nie da rady?
Ale to muszę twoim.
No to ma, a moim to ciężko jest.
Z tego wraka już wyłania się ten wrak.
A tutaj już nikt nie mieszka.
Tam jest baza wojskowa.
Aha, czyli wojsko.
No tam teraz jakaś, widziałem tam jakiś ochroniarze chodzili. Pilnują tego, co tam, co tam, to nie wiem, nie? O, tu już wyłania się wrak. A grom to tylko widać taki kawałek dzióbka. I tam widać go trochę metalu.
Tam nie, tam nie podpłyniemy, nie?
Nie, nie, będziemy obok tego przepływać. Tutaj byłem właśnie, na tym wraku.
Ja to bym chciała jeszcze tym takim, co, co wracał tym oceanem, albo ten, co żeśmy widzieli, co miał takie dwie szyny wczoraj, co stał.
I w wodę.
Taki wielki.
A to on to jest w Lublinie, to jest, to jest pasażerski.
My podchodzimy do końca portu marynarki wojennej, a tam na końcu widać grupę wraków leżącą na
A,
O.
płyciźnie. Są to wraki byłych radzieckich niszczycieli typu Gory. Mówię byłych dlatego, że byłych radzieckich, dlatego, że zbudowano je w Związku Radzieckim w czasie drugiej wojny światowej. One brały udział w tej wojnie, a po jej zakończeniu
ty lepiej trzymaj ten telefon.
Trzymam.
Związek Radziecki sprzedawał je do państw demokracji ludowej i Polska kupiła trzy takie niszczyciele. O R P Wicher, O R P O R Z J. Wszystkie nazwane na cześć
Ale kłamie, kurwa.
Co?
nazwiska
Ale kłamie.
Tak?
przedwojennych.
No.
Patrząc na wraki, za nimi w tle widzimy ścianę lasu, to półwysep Helski.
To jest, kupili dwa, Groma i Wichra, a potem kupili nowszego Warszawę, ale Pioruna nigdy nie mieli.
Tamtędy państwo dojechali do Helu. I pierwsza budowla, przesuwając wzrok w lewo, jaką napotykamy, to wieża wystająca czarnym białym zakończeniem, a jest
Piorun był w czasie wojny tylko, nie? A one były budowane po wojnie, w latach pięćdziesiątych.
O, a tam ludzie chodzą,
to rezydencja
No!
zobacz.
prezydencka Helburg.
Tylko teraz zniszczone, bo chodzę do tych wraków.
Ta rezydencja istnieje od czasów przedwojennych, prezydent
Aha, to do tych wraków jest, tak?
Tutaj jest Grom, tamten jest Wicher.
Kosicki ją stawia, ale była niska, niewidoczna zabudowa z zewnątrz.
Ten na plaży bardziej tu.
Natomiast wieża powstała niedawno, bo została wybudowana na polecenie prezydenta dwa tysiące.
Ale historii nie znają. One były budowane w latach pięćdziesiątych, <laughs> a nie podczas wojny.
Ona nie ma jakiegoś specjalnego
<laughs>
To idź tam do niego i powiedz, że ty więcej wiesz.
przeznaczenia. Taras widokowy, parę pomieszczeń, małe molo.
Ale balony.
Taka rezydencja wypoczynkowa prezydencka. Dalej w lewo od tej rezydencji widoczne gęste zabudowania czerwony kąt. To jest jastarnia. Zrobimy teraz zwrot na kościół. Będziemy płynęli w las, Helski na otwarte morze,
Gdzie ten czerwony kościół?
No, też widzi to.
a ja trochę opowiem, gdzie co znajduje się w Trójmieście.
To było okręty trzydzieści pięć projektu i tylko dwa kupili. Wichra i tego. I Groma. Postawili sobie jako falochrony. <laughs> Na, na kapitanie Morganie powiedzieli prawdę. No wracamy, bo teraz pod wiatr płyniemy. Teraz płyniemy pod wiatr. No nagrywam to sobie. Teraz będziemy płyniemy na Cypr.